Ale to nie wiem. Nie potrafię się zorientować, czy to dobiega muzyka z Sawi. Jakaś impreza plenerowa zapewne jest, ale czort wie. Jakieś promocje, meble. Kupujcie, a znajdziecie. Jezu, jak się cieszę. Z tych ulotnych wzniesień. No i mamy kolejnego zwycięzcę. Okazał się pan kolejnym grzybkiem. Mój jęzor dotyka grzyba. Mój jęzor dotyka grzyba i stwierdza jego smak. Ewentualnie kubki smakowe muszą się odpowiednio nasycić, aby stwierdzić, czy grzyb jest jadalny. W poszukiwaniu zaginionego kapelusza. Otóż, kocham grzyby, grzyby kochają mnie. Dotykamy się językami, znaczy kapeluszem i językiem, więc mamy kolejnego zwycięzcę. Jest nim pan Stefan z Radomia. Wracamy do bazy. Baza helikopter. Wyślijcie mi posiłki. W którą stronę mam się kierować? Tak? Na drugi raz mi dacie sprzęt lepszy, to szybciej będę mógł wrócić do bazy. Wracamy złożyć podarunki od pani przyrody. Dziękujemy ci, przyrodo, za twe hojne dary. Twój hojny Oskar.